Cześć. Więc teraz podejmij szybko decyzję, czy chcesz obejrzeć ten filmik do końca i zmienić swoje życie na lepsze i rozpocząć proces zmian w twojej głowie, tak że dosłownie wyrwie cię z butów, czy wolisz być w tym samym miejscu za miesiąc, za rok i do końca swojego życia. Na kanale Tryliarder szukamy sposobów i metod, żeby zmienić swoje myślenie, zmienić swoje życie i ostatecznie nauczyć się zarabiać więcej pieniędzy i wreszcie żyć w pełni, do limitu swoich możliwości, który jest po prostu nieograniczony. Dobrze, jeśli zostałeś, wygrywasz. Do tych, co poszli sobie, życzymy im powodzenia, a sami przechodzimy do zdobywania wiedzy, jak to zrobić. Ale zanim przejdziemy do prawa przyciągania, musimy omówić kilka spraw duchowo-psychologicznych. To jest podstawa. Jeśli myślisz, że prawo przyciągania zadziała dla ciebie przez powtarzanie jakiejś mantry czy swojego życzenia, to niestety się mylisz. Trzeba więc zajrzeć do swojego wnętrza, ustalić i ustawić kilka ważnych rzeczy. Zacznijmy od tego. Wszystko, co ludzie stworzyli na tej planecie, najpierw zostało stworzone w ich umyśle. Wszystko, co dookoła widzisz, cała praca ludzi na tej planecie najpierw znalazła swoje wyrażenie w umyśle, a potem pojawiła się na świecie jako rzecz materialna. Więc jedną rzeczą, którą musisz zrozumieć, jest to, że wszystkie rzeczy, które nas otaczają, i brzydkie rzeczy, i ładne rzeczy, i wszystko, co zrobiliśmy na tej planecie, pojawiły się najpierw w naszym umyśle. Więc jeśli chcemy nauczyć się, co możemy stworzyć na tym świecie, jest absolutnie najważniejsze, że najpierw nauczymy myśleć się w odpowiedni sposób. Musimy, musimy nauczyć się, w jaki sposób utrzymać umysł w takim stanie, żeby myśleć o tym, czego naprawdę chcemy. Więc musimy nauczyć się tworzyć właściwe myśli w naszym umyśle. W innym przypadku wszystko to, co tworzymy na tym świecie, będzie bardzo przypadkowe i niedokładnie takie, jak chcemy. Więc jeśli zorganizujesz swój umysł w ten właściwy sposób, to umysł zorganizuje cały twój system, twoje ciało, twoje emocje i twoje energie. I jeżeli one będą zorganizowane w tym jednym kierunku, którego pragniesz we wszystkich możliwych wymiarach, więc twoje ciało, emocje, umysł i energie muszą iść w jednym kierunku. Wtedy wszystko, co wymyślisz, realizuje się w twoim świecie. Musisz obrać jedyny właściwy kierunek. Jeżeli będziesz zmieniał kierunek, w którym podążasz, nigdy nie dojdziesz do swojego celu. Więc musisz podążać w jednym ustalonym kierunku. Bo w innym przypadku trafienie i dojście do twojego celu zostawisz przypadkowi i losowi. Jeśli zorganizujesz siebie do tego stopnia, że twoje ciało, emocje, myśli i energie życiowe będą skierowane w jedną stronę, wtedy wszystko, czego zapragniesz, znajdzie swoją drogę do tego, żeby się zrealizować w taki sposób, o jakim nawet nie śniłeś. I będąc w tej harmonii wewnętrznej i zewnętrznej, nie będziesz musiał nawet kiwnąć małym palcem, żeby twoje marzenia się spełniły.
Więc zorganizowanie tych czterech wymiarów w jednym kierunku przez określony, dłuższy czas, zaczynając od twoich emocji, poprzez odpowiednie myśli, życiowe energie osiągną swój balans, a wtedy i twoje ciało czuje benefity tego podejścia. Problemem jest, że całe swoje życie zmieniamy ciągle kierunek, gdzie chcemy iść. Próbujemy czegoś i nie działa, to próbujemy czegoś nowego. Próbujemy czegoś i działa, osiągamy cel, ale okazuje się, że to nie jest to. I znów zaczynamy szukać czegoś nowego. Cykl się powtarza. Im więcej razy powtórzamy takie cykle, to tym bardziej jesteśmy sfrustrowani. Więc bardzo ważną rzeczą jest, żeby cel, do którego dążymy, był ostateczny i dokładnie określony. Musimy naprawdę uważać, czego sobie życzymy. Dlatego też bardzo ważnym jest to przygotować się mentalnie, psychicznie i fizycznie do spełnienia marzeń. Bo gdybyśmy osiągnęli to bez odpowiedniego nastawienia mentalnego, nie będziemy w stanie sobie nawet z tym poradzić. I mimo, że to nasze marzenia będą się spełniać, nie będziemy w stanie tego ogarnąć. Więc żeby wykorzystać moc, którą mamy w sobie, musimy nauczyć się pewnego rodzaju odpowiedzialności i być w odpowiednim stanie psychicznym, fizycznym oraz mieć ustawione swoje ciało, emocje, umysł i energie życiowe. Żebyśmy byli w stanie utrzymać ten stan przez dowolnie długi okres, czyli jak najdłużej chcemy. Więc sprowadza się to do tego, żeby zmienić nasz wewnętrzny i zewnętrzny sposób działania z kompulsywnego i nerwicowego, nieświadomego do świadomego i spokojnego, który tylko wydarza się wtedy, kiedy jesteśmy w stanie wewnętrznego zadowolenia. Więc jak wynika z diagramów, tylko my możemy wybierać swoje myśli i niestety dziewięćdziesiąt procent ludzi woli się myślami zadręczać. A przecież możesz wybrać, co myślisz, tak? Chcesz pomyśleć o niebieskim słoniu, to myślisz o niebieskim słoniu. Chcesz myśleć o cytrynie, to myślisz o cytrynie. Czemu nie pomyślisz o pieniądzach i radości albo o czymkolwiek miłym dla ciebie? Nie myślimy o miłych rzeczach, bo dużo złego się dzieje w tym momencie w naszym życiu. I trudno nagle zacząć myśleć o czymś innym i miłym. I to jest właśnie ta trudna część. Najważniejszy moment. Masz dziś problem, żeby się udało, musisz go tak czy siak rozwiązać. Więc go rozwiążesz, tak? A teraz kluczowy moment to jest to, że koniecznie musisz zaczerpnąć to uczucie z przyszłości, z tego stanu, jaki osiągniesz, gdy problem będzie rozwiązany. Jest to naprawdę najtrudniejsza rzecz, ale ma to co najmniej kilka zalet. A dwie najważniejsze to to, że pomaga rozwiązać problem, tworzy odpowiednią emocję wewnątrz ciebie, która pozwala ci przejść przez trudną rzecz łatwiej. Jest to trudne, dlatego że emocje i uczucia nie są tak szybkie jak myśli. Myśl możemy wykreować w jednej sekundzie, ale zanim do tej myśli możemy przypisać emocję, mija trochę więcej czasu. Szczególnie gdy musimy przypisać emocję szczęścia i radości, kiedy tak naprawdę prawie nigdy tego nie robimy. A sytuacja dookoła nas na to nawet nie pozwala.
Jest nam dużo łatwiej przypisywać te emocje, których używamy najczęściej. Poza tym jest dużo łatwiej narzekać niż cieszyć się wewnątrz siebie, bez względu na to, co nas otacza i jakie problemy mamy. Więc pamiętaj, życie to nie jazda próbna i drugiego podejścia nie będzie. Więc masz do wyboru. Martwię się i dołuję, albo robię ten jeden trudny krok i powtarzam to tak długo, aż będzie się udawało kreować dobre myśli i uczucie szczęścia za każdym razem i codziennie. Non-stop. Więc teraz to mamy. Trudny krok, powtarzamy i próbujemy tyle razy, aż się uda. Myśli, uczucia możemy kreować sami i zmienić wewnętrzną karuzelę z negatywnej na pozytywną. Jeszcze raz, to jest trudny krok. Musimy go powtarzać do skutku. I to jest w zasadzie jedyny krok, który trzeba koniecznie wykonać. Cała reszta to jest tylko dopracowanie detali. Też ważne, ale najważniejsze, żeby do skutku powtarzać ten pierwszy, najważniejszy krok. Następny krok to jest łatwy krok. I tym będziemy się zajmować na bieżąco. Ciało i nasze życiowe energie ustawią się same, gdy ogarniemy tą pierwszą część. Ale nie zaszkodzi też trochę pomóc, czyli co jemy, czego słuchamy, z jakimi ludźmi przystajemy. Ale tak jak mówiłem, jest to tylko już precyzyjne dostrajanie, nie jest tak ważne jak na początku. Jak damy radę z pierwszym krokiem, to już naturalnie będziemy chcieli wszystko doprecyzować. I to będzie najfajniejsza robota z tego wszystkiego. Więc będziemy to jeszcze powtarzać kilka razy w różnych formatach i kontekstach, żebyśmy mogli sobie utrwalić ten najważ- najważniejszy pierwszy krok. A teraz część następna. Wzmacnianie sygnału myśli i determinacja. Krótki przykład. Załóżmy, że mamy wszystko ustawione. Myśli, emocje, nasze wewnętrzne energie i wszystko idzie jak trzeba, tak? Dobrze. Więc wymyślamy sobie, chcę mieć nowe meble, nowy dom, nowy samochód, coś, czego potrzebuję. Wymyśl sobie taką rzecz, jaka najbardziej pasuje do ciebie. Zapisujemy, czy wypowiadamy naszą intencję. Jak chcesz, to zapisz sobie to teraz. Po prostu zapauzuj, zapisz i spójrz na to, co masz zapisane. Patrzysz i myślisz, niemożliwe. Mam niepozapłacane rachunki, na to mi brakuje, mam tylko dziesięć czy pięćdziesiąt złotych w kieszeni. I teraz popatrz. Więc zobacz, z jednej strony wyrażasz swoje życzenie i swoje intencje, a zaraz mówisz, że jest to niemożliwe. To jest sprzeczność i niestety dlatego nigdy nie działało do tej pory. I dopóki będziesz kreował sprzeczność, nigdy to nie zadziała. Widzisz, bo chodzi o to, że to, co jest możliwe, a to, co nie jest możliwe, to nie jest twoja sprawa.
Twoje zadanie to jest mieć to życzenie czy intencję i dążyć do tego w sobie bez żadnych analiz, kalkulacji. Twoim zadaniem jest dążyć do lepszego życia. Nie skupiaj się na tym, co jest możliwe, a co jest niemożliwe. Najczęściej i najprościej takie rzeczy można sobie zmaterializować, kiedy nasz umysł jest w stanie wiary czy determinacji. Nie pytamy się i nie zastanawiamy się, czy i jak coś jest możliwe. Po prostu przyjmujemy, że skoro poprosiliśmy o coś, to właśnie tak będzie i to dostaniemy. Zmaterializujemy czy zyskamy w taki czy inny sposób. My się mamy za, tylko zająć pielęgnacją swoich dobrych uczuć w sobie. Myśleć to, co mamy myśleć i tak jak mówiliśmy przed chwilą i tyle. Nasz umysł jest prosty. Chcemy tego i to się stanie. I teraz zaczynamy się cieszyć tym uczuciem, które będziemy mieli, kiedy to już będzie w naszych rękach. W myślach nie ma przeszłości i przyszłości. Myślami więc możemy podróżować do przyszłości, zaczerpnąć to uczucie stamtąd, przynieść je do teraz i już się cieszyć, zanim coś nawet będziemy mieli. Pamiętaj, możesz pomyśleć wszystko i o wszystkim, czego chcesz. Często zdarza się, że boimy się pomyśleć niektóre myśli. Za często. Usiądź czasem i wybierz się myślami, gdzie chcesz. Wyobraź sobie coś i zaczerpnij z tego nieskończonego źródła. A mówiąc naukowo, wyobraź sobie swoją lodówkę. Jest proste polecenie. Powoduje następujący proces w twojej głowie. Twój mózg słyszy wiadomość z zewnątrz. Aktywuje grupę neuronów, która zawiera obraz lodówki w twojej głowie poprzez zwiększenie częstotliwości drgań tejże grupy neuronów. Obraz lodówki pojawia się w twoim umyśle. Wszystko za pomocą impulsów elektrycznych. I widzisz tą lodówkę. Z pozycji, jak stoisz przed nią w swojej kuchni. Czy jakbyś stał dokładnie tam, gdzie lodówka stoi. Nie zrobiłeś nic, tylko zewnętrzny bodziec. Aktywował pamięć w neuronach, która przechowują ten obraz, czyli dźwięk, słowa, które wypowiedziałem, spowodowały dostęp do pamięci zapisanej wewnątrz twojej głowy. Wszystko za pomocą impulsów elektrycznych i zmiany częstotliwości drgań neuronów. Proces ten nie wymagał od ciebie żadnego wysiłku. Odbyło się to automatycznie, nawet bez udziału twojej woli. Więc zobacz. Sam możesz też aktywować różne grupy neuronów poprzez określone myśli, które zwiększą aktywność odpowiedniej grupy neuronów poprzez wpływ na ich częstotliwość drgań. I tym procesem możesz równie do, dobrze zmieniać swoje nastawienie i myśli i wpływać na swój stan umysłu i nastrój. Nasz umysł głównie używa pięciu zmysłów w połączeniu z pamięcią i w ten sposób tworzy znaczenia w naszej głowie. I w ten sam sposób wpływa na nastrój. I tu jest mały trik. I to jest niesamowite. Twój umysł nie potrafi rozróżnić, czy myśl, która powstaje w twojej głowie na podstawie pięciu zmysłów, czy powstaje z powodu tego, że o czymś pomyślałeś.
Więc myśląc i wyobrażając sobie obrazy, które chcesz, żeby się zmaterializowały dookoła ciebie, aktywujesz neurony, żeby użyły dostępnych informacji w twojej głowie, żeby obraz wymyślony przez myśl był zgodny z rzeczywistością i postrzegany przez twoje pięć zmysłów. W ten sposób podświadomość zyskuje dostęp do informacji pamięci zawartych w twojej głowie i zmienia procesy podświadome tak, aby wyrównały różnice pomiędzy myślą a pięciozmysłową rzeczywistością. I teraz myślisz o długu, to mózg podświadomie szuka długów. Myślisz o depresji i beznadziei, mózg wyszukuje i zrobi wszystko, żeby myśl i rzeczywistość wyrównały się na tym poziomie. Więc jakie myśli chcesz wybrać? Myślisz o tym, że jesteś szczęśliwy, mózg używając dokładnie tego samego procesu uczyni wszystko, żeby myśl i rzeczywistość były na tym samym poziomie. Myślisz o większej ilości pieniędzy, a umysł wyszuka informacje o tym, skąd wziąć więcej pieniędzy i podświadomość będzie nieustannie pracowała w tle, żeby myśl i rzeczywistość postrzegana przez pięć zmysłów zgadzała się na poziomie poznawczym. To jest taka niesamowita moc i tak prosta rzecz zarazem, że aż niemożliwe, że o tym nie wiemy albo nie pamiętamy. Więc o czym teraz wolisz myśleć? Chcesz już teraz włożyć więcej wysiłku, żeby myśleć o tym, czego naprawdę pragniesz? Teraz tak. Powiedz mi, jakie to ma znaczenie, czy żeby osiągnąć swój sukces stosujesz podejście bardziej naukowe, czy bardziej duchowe? Nie ma to żadnego znaczenia. Jeden i drugi sposób jest tak samo dobry. A jeżeli oglądasz do tej pory, to znaczy, że potrzebujesz to zrobić. Więc myśl o tym, co jest najważniejsze dla ciebie i o tym, jak chcesz, żeby wyglądało twoje życie. Przecież wszystko sprowadza się do tego, co myślisz. Myśl kreuje nastrój, nastrój kreuje odpowiednią wibrację w neuronach, odpowiednia wibracja w neuronach kreuje obraz w umyśle, podświadomy umysł kreuje taką rzeczywistość, żeby częstotliwość drgań neuronów wyrównała się z informacjami przekazywanymi przez pięć zmysłów. Żeby wykreowany podświadomy obraz był taki sam jak obraz pod, po, postrzegany przez te zmysły. Cały trik polega na tym, że my opieramy się tylko na pięciu zmysłach i na tej podstawie kreujemy swoją rzeczywistość wewnątrz siebie. Ale ten proces działa dokładnie tak samo w drugą stronę. No nie, czy no tak? Subskrybuj i polub. Do zobaczenia po drugiej stronie lustra, tam gdzie ty kreujesz swoją rzeczywistość. Trzymaj się. Część druga lekcji wkrótce.